To jest? No, nie widać. Jest umyta. 1 euro. Co takie ładne. Zobaczcie, jaki ładny. Zobaczcie, coś cudownego. Patrzcie. Zobaczcie, jak... Cześć, witajcie. Ja jestem Miłosz, a wy jesteście na kanale ZuMil Poszukiwacz i w dzisiejszym dniu zabiorę Was do parku w Oud-beijrland. Byliśmy już w tej miejscowości, ale nie byłem jeszcze w tym parku. Jest to malutki park. Jest kilka atrakcji dla dzieci. Na razie będę kopał sam, a za chwilę ma przyjechać do mnie Artur. Więc widzimy się podczas pierwszych znalezisk. No i słuchajcie, jest drugi sygnał. Pierwszy sygnał to był gwóźdź. Znaczy jeden taki fajny wyszedł. To był gwóźdź, zawleczka. Tak, gwóźdź i zawleczka. No a teraz pierwsza moneta współczesna jest tutaj. Jest to 20 współczesnych centów. Super. Dobra, idziemy po stare monetki, bo pewnie tutaj będą. Tu jest takie małe boisko, taki plac zabaw. Dzieciaki grają. A ja mam drugi dołek i pierwsza moneta. No i słuchajcie, jestem tutaj 15 minut i mam drugą monetkę, 10-centóweczkę. A może powiem, na jakich ustawieniach na Deusiku chodzę. Ustawienia są zatytułowane Jarek. Są to ustawienia z profilu Czuły FT. Do tego są zmienione na dyskryminacja do jedynki, czułość na 85%, ponieważ tutaj się trochę wzbudza, zmniejszyłem czułość. Skok częstotliwości 5, głośność żelaza 3, reaktywność 3, czyli znowu będzie w miarę płytki, ale dobrze separował dźwięki. Sygnał akustyczny 4. Co tu jeszcze mamy? Na full tonach chodzę. Jarek chodzi na 3 tonach, ja chodzę na full tonach. Najprawdopodobniej mam lepszy słuch od niego i lepiej mi się chodzi na tych full tonach niż na trzech. Muszę mieć każdy sygnalik, każdy osobno pokazywany. Dobra.
Kapsle 0, notch 23-24, wyciszacz 3. No i to byłoby na tyle. Nie ma nic więcej. I sobie zmienię tutaj na moje ustawienia, bo muszę zapisać to co mam teraz. Dobra, do następnego. Patrzcie teraz, mam tutaj, miałem sygnał i nagle zniknął, bo kopnąłem. A zobaczcie, gdzie się ładnie przykleiła. <laughs> 10 centów przykleiło się do łopaty. No. Na razie współcześniaki wychodzą, ale zaraz będę kopał takie duszki, sygnały, bo jest ich kilka, więc i takie kopnę. No i mam kolejną monetkę. Trochę się jej naszukałem, bo jeszcze zawleczka była w jednej dziurze. Ale super. Jest 1 euro. Zaraz jeszcze sprawdzimy, czy coś jest jeszcze w tej dziurce. No i teraz tutaj miałem sygnał 83. O, jest! Jest! Pierwsze 5 centów z Beatrix 1992. W końcu znalazłem ten rocznik. Pozdrawiam Cię, moja żoneczko. <laughs> No i mam kolejną monetkę. Jest to najprawdopodobniej zdezelowane 5 centów. Tu trochę miedzi przechodzi, ale niestety jest nieczytelne. Dobra, do następnego. No i mam z kolejnej dziurki współczesne 10 centów. No i słuchajcie, widzicie już, jest pierwsza biżu. Jakieś aluminiowe, bardzo leciutkie, ale biżuteria. Super. Jest kolejna monetka, 5 centów i znowu zeżarta. No i kolejny zdezelowany współcześniak wyszedł. Masakra. Dobra, idziemy dalej. No i znowu wyszedł mi żeton wózkowy Albert Heijna.
No, a w ogóle nie widać go tam, ale przybył do mnie już Artur. I będziemy teraz z Arturem chodzić kopać. Dobra, do następnych.
Ja tu mam takiego swojego twora.
Przywitaj się.
Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry. A mi wpada 10 centów na oczach Artura. <laughs> Dobrze? To idziemy, nie? W buraki. O, już masz coś, tak? No widzisz? No to kop na żywo. Ile?
86.
To będzie tak 20 centów? O.
No to się do filmu nie nadaje.
Co?
To się do filmu nie nadaje.
<laughs> Dwa razy przyspieszone.
Na timelapsie.
<laughs> Na timelapsie. Dlatego ja wolę właśnie ten szpadel jednak. O jest, jest, wyszła, wyszła. Dwudziestka, ale wyskoczyła. Czyli ten obok robiłeś.
Nawet się ostemplowała.
No, no, ładnie, ładnie. Super. Gratki, pierwsza monka. <laughs> No i z kolejnej dziurki mam 20 centów. Artur już też dwie monetki ma. Więc dobrze mu się zapowiada, tak? No, nożami nie rzucaj. <laughs> Tam Artur za kratami. 20 centów wykosił. A ja mam dzisiaj już drugą euróweczkę. Ślicznie. Patrz, a jak się mordka cieszy, kurde, najlepsza monetka, nie?
Pierwsza dwójeczka. Tak, dwójeczka.
Dwueuróweczka. Ja mam dwie jedynki.
Z gapą.
<laughs> Z gapą. <coughs> No, dobra. Ja mam teraz dołek. Kopiemy na żywo. Kameruj.
Okej, będę operatorem.
Operator. Tu jest.
Coś jest. Uuu.
O, zobacz, Heineken.
Heineken zardzewiały, a ładny sygnał dawał pewnie.
<laughs> Ładny sygnał dawał, no.
<laughs> Zmyłka.
No, niestety. Do następnego. <laughs> Tam Artur. Deszcz zaczął padać. A mi wpada teraz 10 centów. I przed chwilą jeszcze miałem zdezelowane 5 centów. No. Dobra, idziemy do następnej dziury. No i z takiej oto dziureczki zdezelowana dwucentóweczka.
No, nic z niej nie będzie. Do następnego. Jest kolejna 10-centówka. Jeszcze znalazłem przed chwilą 3 5-centówki, ale ich nie pokazywałem, bo bez sensu. O. <laughs> Co znalazłeś? 20 centów. No i ślicznie. Patrzcie, teraz do takiego lasku weszłem. I dwójeczka. 2 eurusie. I też z niemiecką gapą. <laughs> No, ślicznie. Ryjemy w lasku, bo przynajmniej deszcz na nas nie pada. A mi wpada druga monetka. 10 centów. Jeszcze kawałeczek tego lasku zostało. Tu już zagrodzone. Już teren prywatny. No. Co ryjesz? Dalej? Złota moneta. 10 centów. <laughs> Też złota.
Pod korzeniem siedzi.
O. A nie słychać pinpointera, ponieważ gdyż Artur słyszy go na słuchawkach. Jest to Mi 6, którego można sparować z Deusem dwójeczką i ładnie w słuchawkach słychać wszystko. Też mam taki. Na razie wypożyczony od Jarka. Jeszcze!
No pod korzeniem.
Chcesz łopatę?
Nie, bo tu korzeń jest, wiesz?
No to co? Przetniesz go, ja mam tak ostrą łopatę.
Ja, taki gruby nie ma szans.
Siekiera. Złota moneta tam leży.
O Boże.
<laughs>
No, centralnie pod korzeniem, tu masz korzeń. O.
No. Dobra, nie nagrywam ci już więcej. <laughs> Dotarliśmy do podsumowania. Nasze znajdki
Coś tam wpadło.
fajne. Coś wpadło, fajnie wpadło nawet. Artur. 2, 3 euro, 3,50, 3,60 i 3 starsze monetki. O, widać tu roczniki?
Chyba tak.
67,
60, 77 i 91.
77 i 91.
Dobrze widzę.
93.
Trzeci.
No, ładnie. No i klamerka, tak? Z II wojny światowej.
Tak, to oczywiście, pewnie.
No, no. <laughs> Z II wojny światowej, mosiężna.
Tak.
<laughs> No, a <laughs> moje biżu, biżu.
Niemiec płakał jak zgubił.
4, 4, 24, 44, 64, 85, 5, 10, 5 centów z 92 i 2, 4, 6, 8, 9 w sumie monet żelaznianych.
Artur takich nie kopie, bo chodzi z dyskryminacją.
No, Artur ma zdyskryminowane, a ja kopię, a przy takich monetkach, jak taki sygnał jest, to 10 centów też te cynkowe wychodzą.
Możliwe.
No, takie jak pierdnięcie właśnie one to ten. I takie samo pierdnięcie jest przy tych 5 centówkach.
Tylko one właśnie mają to, że one mają metalowe rdzenie, one są pokryte.
Widocznie tutaj nie ma ten. Miedzią, one są metalowe, tak, żelazne i pokryte miedzią.
Tak, a metalowe rdzenie.
No i dobra, a ty co, papierosa schowałeś?
Tak. <laughs>
<laughs> To by było na tyle. Jak się podobało, zostawcie łapki w górę, komentarze, subskrypcje i zapraszamy do kolejnych poszukiwań. Cóż, możesz palić dalej.